Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy po największych, wydaje mi się, zbiorach tegorocznych. Chciałem pokazać, ile jeszcze zostało pomidorków. A że dzisiaj jest piękna, słoneczna sobota, mamy dzisiaj 28 sierpnia, no to popatrzcie, ile tu jeszcze jest pomidorków, które będą dojrzewać, dojrzewają. Chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić tym, jak nawożę pomidorki, kurde, swoje. Chciałbym nadmienić od razu, jeszcze raz przypomnieć, że kupuję gotowe sadzonki. Myślę, że w sadzonkach to jest 90% tego, jaki będziemy mieć zbiory. Zawsze uważam, że mój świętej pamięci teściu, kurde, Julian, że on coś z tymi pomidorami robił, coś niesamowitego. Po prostu nigdy nie udało mi się osiągnąć takich wyników, ani takich zbiorów, jak on miał. Zawsze podejrzewałem, że albo zapyla te pomidory, albo gdzieś specjalnie nawozi, ale jednak to nie jest to. Takie zbiory można osiągnąć przez odpowiedni gatunek pomidora. Po prostu gatunek jest plenny, dorodny. Jak się go dobrze nawozi, to daje duży, duży plon. I dzisiaj chciałbym Wam nadmienić, jak ja nawożę z moim tatą razem. Nawozimy pomidorki, jak przygotowujemy całą rozsadę, nie rozsadę, jak przygotowujemy pod rozsadę, pod paliki pomidorki, pod pomidorki przygotowujemy teren. Chodzi o to, że w połowie kwietnia bierzemy nawóz kurzy razem z nawozem pod pomidory i bierzemy, wykupujemy w miarę głębokie dołki, później zasypujemy je obornikiem i garstkę nawozu do pomidorów i po prostu 2, 3 czy nawet 4 tygodnie to ten nawóz się przerabia. I później dopiero sadzimy pomidorki, wiadomo, około 15 maja. Gdy pomidorki się przyjmą, po prostu, gdy jest efekt zadowalający, po prostu już widać, że się przyjęły, po 2 tygodniach biorę i Podlewam gnojowicą. Jak to mówią, że gnojowica to nie są owoce, a są to łodygi. Po prostu, ale mocna łodyga może wytrzymać bardzo duże obciążenie pomidorów. Także uważam, że gnojowica jest bardzo dobrym. Gnojowica z kurzeńca, po prostu wcześniej zalana, przefermentowana oczywiście i później w proporcji, jedni mówią 1 do 10, mówię 2, 3 do 10 litrów i wtedy można wziąć, podlewać. Wiadomo, że podlewamy nie za obficie. Jeżeli chodzi o następną rzecz, to uważam, że wiadomo, że skoro gnojowica odżywia łodygi, no to trzeba odżywić owoce. No to posypuję wtedy bardzo delikatnie nawozem typowym do pomidorów. Ten nawóz powoduje, że te pomidory naprawdę wzrastają. I uwierzcie mi, że naprawdę widać to, że te pomidory rosną, że chcą rosnąć, że one naprawdę powodują to, że wzrost ich jest naprawdę piękny. Jako ogrodnik mogę powiedzieć, że bardzo jestem zadowolony, bardzo się cieszę. No może ten rok, akurat ten rok był dobry. Ten tydzień był bardzo deszczowy, ale przed tymi deszczami poobrywałem swoje pomidorki i one sobie dojrzewają w paczkach, a później pójdą na przetwory, a te, co są tutaj, no to pojutrze będzie 1 września, no i myślę, że mogą sobie jeszcze spokojnie rosnąć. Widać, że niektórym jeszcze sporo brakuje. Niektóre już są czerwone, ale po prostu nie ma ich bardzo dużo. I także uważam, że nawożenie jest oczywiście oprócz gatunku bardzo ważnym elementem, który powoduje, że taki kurde domokrążca czy plantator domowy jest bardzo zadowolony z efektu końcowego, jaki obecnie widać. Popatrzcie tutaj Państwo, kurde mili, tu brakło palika, łodyga załamała się, ale widać, że ona chce produkować dalej pomidory. Po prostu w niej jest taka siła ogromna, Że wydać plon to dla nich jest najważniejsze. Jeżeli chcielibyście się ze mną podzielić swoimi opiniami, proszę bardzo, dziękuję bardzo panu Michałowi za wyrażenie swojej opinii i jestem naprawdę bardzo wdzięczny i zadowolony, że jesteście ze mną i tak pozytywnie oceniacie moją plantację. Dziękuję bardzo, do widzenia.